Elo, elo, mordeczki, ja jestem Fosfirek i dzisiaj gramy w Slime Rancher. To jest bodajże teraz dziesiąty odcinek, tak? I pewnie po miniaturce już wiecie, co będziemy robić, a ja dokładniej nie wiem, co będę robić. Nie wiadomo, czy idziemy najpierw do Wiktora, czy idziemy najpierw y, do Glass Desertu. Więc tak, no to to, co na zawsze na początku, no to jeśli odcinek wam się spodoba, no to łapka w górę, subik z dzwoneczkiem. Em, no i tyle, lecimy po dwieście pięćdziesiąt subów do wydania Slime Rancher dwa. Robimy to, ja was wierzę, że nam się uda. Jest to bardzo dla mnie ważny cel, tak naprawdę. dwieście pięćdziesiąt, trzysta, więc no. Yy, każda łapeczka w górę miła witana i no, tyle chciałem powiedzieć. Musimy sobie ulepszyć najpierw to, bo skoro mam dwadzieścia osiem tysięcy, to tak Decorizer i Slime Trophy pierwsze. Mamy pierwsze Slime Trophy, to już dobrze oznacza, ponieważ o! Mamy tutaj slime'a, on jest śliczny, bardzo ładny, podoba mi się. I mamy Decorizera, tylko gdzie on jest? On jest tutaj. Nim możemy wszystko wyczyścić i te ornamenty pochować. Echo, co tu jest, um, ornamenty te wszystkie, nie? Jezu, ile tego jest? Dużo. A, nie powiem. Dobra, idziemy teraz po Wiktora. <clears throat> Wiktor nam się bardzo przyda, gdyż ponieważ jeśli wykonamy tego questa, to całkiem możliwe, że dostaniemy jego świat. To będzie całkiem możliwe, ale nie, nie mówię, że tak będzie na pewno. Więc potrzebujemy, tam było bodajże osiem roków i cztery, cztery krysztale. Ale weźmy osiem tego i osiem tego, tak na wszelki wypadek tylko i wyłącznie, nie? Mm, jak to zbierzemy, no to zobaczymy symulację. Slimulation, tak zwane, piękne. Ym, czyli jeden z najciekawszych światów według mnie. Na pewno ciekawszy od tego Ogdena, bo w Ogdenie się nic nie dzieje. No tylko są te saberki. Ale saberków to one się po czasie nudzą szybko, więc wiecie. <clears throat> Umochi jest też bardzo ciekawe, to, to musimy przyznać. To trzeba pęknąć go. No właśnie, bo nam zostało mało czasu, a teraz się zaczyna jeszcze do tego szkoła, wszystko. I my, a my musimy ukończyć tę grę. Przynajmniej pod względem fabuły byśmy musieli ją ukończyć. No to nam, nie wiem, z dwa odcinki zostaną do ukończenia fabularnego, a później możemy ogarnąć takie już dodatkowe rzeczy, nie? Coś typu maksowanie innych, albo jakieś zbieranie plortów, nie? Wiecie, o co chodzi. Chodź tu. Tu jest kolejna dwójka. No okej. Możemy... O, cholera! Zapomniałem wyciszyć telefonu. <laughs> Piękne. No to R I P powiadomienia.
Mm, nie mam jak się nakarmić. Nie możemy. To wyrzucimy cię po prostu stąd. No i idziemy dalej. Dobra. A więc tak. Naszym zadaniem jest teraz dostać się do bazy. Super. I w sumie to może być tyle z chodzenia po tym świecie tak naprawdę. Jak tak myślę. Bo później idziemy no już od razu na slimulację. Jak to mogę tak przetłumaczyć? No, na to od Wiktora. Na to idziemy dokładnie. A, już prawie. No, yy, widzę, że bardzo się ostatnio w ogóle odcinki spodobały wam. Dużo wyświetleń robimy, więc bardzo mnie cieszy ten fakt. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu i mam nadzieję, że nie, przes- nie przestanie się tak robić. Że będzie tak cały czas. A, nie dostaliśmy od Wiktora świata. Kurde. No nic, to idziemy do Glass Deserta. Mm, ich możemy wrzucić. Okej. Gibery. Gdzie? Pyk. Pogo Fruit idzie do was. Przepraszam, ale kaszelek no lekki łapie. Wiecie, o co chodzi. Nakarmimy nasze slimy i możemy iść na Glass Desert. Musimy iść jeszcze do ruin po lorty na portal. To jest ważne, gdyż ponieważ w ruinach, w, Boże, żeby się przedostać do Glass Desertu, ja wam zaraz pokażę na mapie, jak to wygląda. Żeby się przedostać do Glass Desertu, tutaj nie, musicie iść tu, a żeby się dostać tutaj, potrzebujecie plorty. Klucz i plorty. I to było bodajże, no, kwantumów, nie? Więc potrzebujemy na pewno face lemonów trochę nazbierać. Weźmy to ze sobą. To się nam może przydać w każdym razie. Jakbyśmy mieli jakiegoś kordo wysadzać tam na, na tym świecie. A my sobie spojrzymy przez face lemony. One się przydadzą. Pyk, pyk. O, jest pięćdziesiątka. Kurde. Karotki. One też się mogą przydać. Jak znajdziemy silverki, to będzie ideolo, bo silvery wymienimy od razu. I silvery tak nam grę ulepszą, nie? Nie, nie trafiłem. Idziemy.
Idziemy do ruin. Idziemy do ruin przez Moss Blanket, nie chcę mi się iść przez, yy, przez Indigo Quarry, więc idziemy jakby, nie wiem, czy to jest droga okrężna, czy skrótowa. Ciężko stwierdzić. Chyba tak samo w ogóle to idzie. To wiecie, nie ma różnicy. A tu się slime'ów nasyfiło. Znaczy nie mówię, że źle. W ogóle oficjalna data slime'ów wyszła dwudziestego drugiego września. Wychodzą slimy, Slime Rancher dwa wychodzi. To jest... To jest wyczyn. Gdyż ponieważ, no, postaram się na dwudziestego drugiego ogarnąć je i od razu wam zrobić filmik pierwszy. Żeby jak najszybciej to było. Żebyście mogli jak najszybciej to zobaczyć, nie? Może w końcu będę e, pierwszy, żebyście jakby, nie wiem, jak ja mam to powiedzieć, że będę pierwszy pod takim względem, że nie będzie już pełno youtuberków przede mną. No i w sumie to tyle chciałem powiedzieć. Mm, wychodzimy stąd, idziemy. Jezu, jakiego ja mam kopa. Ja zapomniałem, że tu takiego kopa się dostaje od tego. Że aż takiego dużego, nie? O, ale mi skrzypi krzesło. Kurde. <coughs> No nic na to nie poradzimy, nie? Tak samo jak na kaszel. To są przyczyny naturalne. Po co ja to robię? O, już wiem po co. Okej. Idziemy prościutko do, do przodu. Albo jednak nie. Żryj to. No dawaj. Dzięki. Jeszcze jeden. Potrzebujemy znaleźć jeszcze jednego Quantum Slime'a. To nie powinno być już takie ciężkie, jak tak myślę. O, jest. Czyśmy poszli już po Derwish Gordo? Kurde. Już jesteśmy przygotowani, więc w sumie możemy zrobić. Przy okazji przedostać się prawie że do końca gry. Ale żeby się dostać do końca gry, to nie, na tym odcinku tego nie zrobimy. Ej, nie ma tak łatwo. A po co ja tu przyszedłem? Przecież ja nie przejdę tędy.
Prawda? A nie, jednak przejdę. Okej. To nieważne. To idziemy do bazy. Portale musimy ogarnąć. To na pewno. Już nie pamiętam, czy robiliśmy jakieś portale. Sprawdzimy zaraz na dole. Otwieramy. Przejście do Glass Deserta. Wchodzimy tu. I idziemy odpalać portal. Uwaga, teraz się zamykam, bo będzie koncert. Świetny koncert, szybki. No i mamy Glass Deserta. Ostatni teren, jaki nam został. Stąd się dosyć ciężko wraca, bo albo tędy, albo chyba pod sam koniec jest do cofania się. No chyba, że się zabijemy. W sumie nie mamy nic takiego, to wiecie. Tak, najpierw może idziemy... Najpierw chodźmy może do Derwisz Gordo. To się przyda. Derwisz jest tutaj, niedaleko. Czekajcie, jeszcze stamina. Może tu kucać? Nie, nie można. O, mamy portal. O, a teraz skocz. Mamy cię. Aha, bo ty się żywisz frutami. O kurde. To pomyliły mi się slimy. No to przynajmniej wyładujemy na ciebie wszystko, co mam. Jak znajdziemy jakieś fruty, to tu przyjdziemy z powrotem. Teraz idziemy dalej. Świetnie tu jest. Bardzo ładny, a zarazem brzydki teren. Ma w sobie urok taki, można powiedzieć. Herbety. Painted hen. Let's go. I Painted Chiki. Musimy zdobyć rock. Rock plorty. Żrij to. I ty też to żrij. I ty też. Chyba od jednego mi wystarczyło. No ale weźmy pięć na wszelki wypadek. No bo to nam może fajnie pomóc. Najpierw idziemy tu. I zrobimy od razu tutaj najpiękniejszy teren, czyli robienie tutaj, nalewanie wody. No. Więc tak jak chcecie, zaraz wam pokażę, co robi, co. Patrzcie. Mamy takie rzeczy. One długo się rozkminiałem nad tym. Mamy jeden, drugi, trzeci.
I mamy taką fontannę, nie? Teraz bierzemy stąd wodę i mamy trzydzieści sekund. Więc trzeba się naprawdę sprężyć. Żeby lecieć, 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 lecieć. Lecimy. Mamy jeszcze osiem sekund, zdążymy jeszcze coś zrobić. Git. Mieliśmy chyba wszystkie w okolicy. Mamy mapę. Już dwa gordy odkryte. A to są trzy bodajże, tak? Tak. Fosfor. Fosfor to wcale nie jest on. Mówię wam. I derwisz do kolekcji. Teraz tylko szukamy mozaików. O, są, są najśliczniejsze slime, jakie powstały. Od razu oczywiście po fosforkach. To z fosforkami to w ogóle nie ma porównania. O, chłopie. Jeszcze Silver Pound Shipy. O. O boy. A weźcie sobie te karotki, ja ich nie potrzebuję. Tangle slime. Tangul. Dzięki. Jeśli dobrze pamiętam, to tutaj jeszcze jest jedno do odkrycia. Mozaiki. Mozaiki możemy połączyć w sumie z saberami. Byśmy mogli... U. A co my tu mamy? Że idą fajerki? Legendarne fajerki idą? Idziemy oglądać. Na piękny pokaz meteorytów. Meteoryty są śliczne w tej grze, mówię wam. Zakochacie się w nich. No dawaj, lećcie. O. Au. Dostałem w łeb z meteorytu. Nie wiem, skąd one lecą. O! Jeśli zastanawiacie się, skąd zrobić fire slime, no to właśnie są takie pory na Glass Desercie tylko. I właśnie one się tu respią podczas tej pory. Spadają z meteorytami.
A po co mi one? Nie mam zielonego pojęcia. Więc mogę je na razie wrzucić. Niech sobie żyją swoim życiem. A bo w sumie zróbmy sobie incineratora. Bo się przyda, jakby na to nie patrzeć. Trochę, bo trochę, ale się przyda. Teraz przydałby nam się powrót do bazy. Jakiś szybki. Ale ładny. Dobra, wracamy. No jako jeszcze nie mamy portalu, no to musimy wracać się prościutko na tego. Tutaj jeszcze trzeba będzie zrobić oazę. No, skończyło się. To było szybkie. To chyba dwie godziny trwa tylko, to wiecie. Znaczy mało czasu. Bo to dwie godziny chyba... Albo dwie godziny dwa razy tak na dobę idzie. Albo raz, więc... Jeśli chcecie to zdobyć, no to macie bardzo mało czasu, nie? Więc musicie się postarać mocno. A wracamy. A później tu wracać będzie trzeba. Ojo. A nie, w sumie już nie wracamy tu. Może nie na tym odcinku przynajmniej. Ja się nie potrzebuję. Nie mamy potrzeby tu przychodzić już. Mamy wszystko, co chcieliśmy tak naprawdę. Czyli idziemy tu. Idziemy tu. Dzień dobry. Mamy was. Idziemy tu do cave'a. Tu stawiamy korala. Ulepszamy go na full upgrade'y. Mamy tu mu to. I tak będziemy musieli tu przyjść. To nie ma sensu. Ja się na, na tamto. To może między odcinkami to powiększę. Zobaczymy. No zjedz to. O! O nie, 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 zepsułem, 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 zepsułem. Dzięki. To było bliskie. Jakbyśmy stracili Silver Parashipa, bym się załamał. To jest tak cholernie ciężkie do zdobycia, nie? Incinerator. Aż tu. No ty, chodź tu.
No, wróć tu. Super. I teraz możemy na przykład wepchać mu im to i oni będą mieli z tego popiół, przez który dostajemy plorty. Opłacalne. No. Jak zobaczycie, po ile chodzą plorty fire, no to mówię wam, że to będzie opłacalny deal. Więc trzeba tylko drony ogarnąć. Siema. No, pięćdziesiąt siedem. Ale mozaik za sto jedenaście już za to. To już jest różnica. Teraz idziemy po saberki. Po trzy saberki musimy iść. Zebrać. No to nie będzie ciężkie takie. Przy okazji możemy kokado... Kokadoby. siedemdziesiąt pięć? dwa... dziewiętnaście kokadoby zebrać, okej. To nie będzie problem. Saber. Saber. To możemy to już zrobić na tym odcinku, nie? Ile mamy czasu? Nie. Zdążymy. Albo przynajmniej trochę zrobimy, a poza odcinkiem to ogarnę resztę, nie? O, dawaj to. A jak to tak szybko ma lecieć, to wiecie. To ja to na spokojnie zrobimy. Tam jest kolejny. I Saber. Już mamy osiem, to jeszcze jedenaście. Tam jest kokadoba. Dzięki. O, o, o to było bliskie tak fest. O mój Boże. Nigdy więcej tak nie robimy. Musimy patrzeć na tą staminę. Hmm. Jeszcze siedem nam zostało. To nie jest już dużo, naprawdę. Jest właśnie malutko. siedem kokadoby w takim, takim małym odstępie czasowym znaleźć to... O, sześć. Let's go. Kokadoba, kokadoba. Tutaj powinno być na pewno dużo... Tutaj powinny być te kulki, a nie... Nie wiem, dlaczego ich tu w ogóle nie ma nigdzie. Czy ani jednej nie udało się uchwycić.
Lecimy. Jeszcze pięć nam zostało. To już pięć to nie taka duża liczba. Idziemy do tego cave'a z powrotem. W tym cave'ie zawsze... No właśnie. Już mamy dwa. Tam mamy kolejne. Tam jest kolejne. Przedostatnie. Hmm, a gdzie będzie ostatni? Potrzebujemy jedną kokadobę. Jedną jedyną. Ona może być tam. Trzeba się tam przedostać. <clears throat> A nie, mamy ją tu, dobra. Wracamy. Robimy full speedrun do bazy. Tam. A możemy nawet przelecieć i na luzie. No i super. Dokarmiamy. Uwaga, czy dobrze wymierzyłem? Jest git. Co on mi teraz oferuje? O, ulepszenie tego. Ostatnie ulepszenie będziemy mieli. No to idziemy robić tych. Wiktor. Kurde. No to w przyszłym odcinku chyba będzie robione koniec gry. Saberki. Siema. Przyniosłem wam takie coś fajnego. A my możemy teraz ulepszyć, że one będą dłużej żywotne. Z tego co pamiętam. Siema mordy. No idziemy to sprzedać i kończymy odcinek na tym już. No, bo to już mamy dwadzieścia cztery minuty. Wiecie, to nie jest mało. No i dobra. No to jeśli odcinek wam się spodobał, no to oczywiście łapka w górę, subik z dzwoneczkiem. No i tak, lecimy po trzysta subów, to pamiętajcie, trzysta albo nawet tysiąc, o, idealnie. Ym, łapka w górę, no każda jest mile widziana. Ja się już z wami powoli żegnam, no i nara.